Ten film jest dla kolekcjonerów, ponieważ to jest prezentacja mojej pierwszej budowli z Lego. Tak? Tak! Dobrze słyszeliście. Dzisiaj pokażę wam pierwszą budowlę, jaką zbudowałem w swoim życiu. Przedstawiam wam WK12. Wiem, że dziwna nazwa. Ale później się dowiecie, dlaczego on się nazywa WK12. Jak pokażę, jak będziemy mieli 100 tysięcy subów i pokażę twarz, to wtedy też powiem swoje imię. Pokażę swoje imię. Zatem tak. WK12 był wzorowany na robocie Benny z kanału Plastikowy Świat Bennego. Polecam zobaczyć. Polecam zobaczyć, bardzo polecam. To jest jeden z lepszych polskich kanałów, który recenzuje Lego. Recenzuje figurki ogólnie i recenzuje też w sumie tylko figurki i Lego na przykład. Ale najwięcej to tam na przykład Lego różnych, czasem nawet raz nawet jest odcinek, raz był nawet odcinek z recenzji Naruto, jeżeli ktoś by chciał, jeżeli ktoś jest fanem anime. Więc pomówmy sobie o WK12. Był wzorowany, jak mówiłem, na robocie Benny. I bardzo jest taki <laughs> kanciasty, bym powiedział. Trochę podobny do starych figurek, starych tych transformersowych bajek, kiedy było większość kanciaste i okrągłe, a u mnie to akurat idealnie pasuje kanciastość. Zielone ręce, tak. Zielone ręce to akurat taki jakby coś w stylu rękawiczek, tak wymyśliłem sobie, rękawiczek. Ale nie wiem, dlaczego <laughs> zrobiłem akurat tak. No w sumie jest powód, ponieważ nie miałem tych czarnych klocków, tych, więc musiałem zrobić te zielone. A zielone nawet pasują do niego. Idealny, tutaj jest kolor czerwieni, trochę zielonego i niebieski. Ciutkę taka niebieskiego. Mogę, jak chcecie, nagrać nawet film, gdzie pokażę wam, jak zbudować tego robota. A więc tak, artykulacja. 360 w główce, może na luzie, do góry, na dół, wszędzie. Ręce 360 do przodu, do tyłu, wszędzie można, wszędzie są w ogóle kulki. Ogólnie użyłem tutaj systemu CCBS z Hero Factory, tak. W nóżce też są kuleczki. A w środku i nawet można wyjąć jego Serce, to jest jego <laughs> serce, tak. Serce jego. I ogólnie to był mój pierwszy budowla, jaką stworzyłem w swoim życiu. No kiedyś to jeszcze robiłem takie strasznie kolorowe budowle. Wiecie, jak to kiedyś pięciolatki robiły. No, każdy pięciolatek kiedyś robił w kolorowe budowle. No. A zatem tak, przejdźmy do porównania. Lego Bionicle Borok, Lego Bionicle Tahu, którego możecie zobaczyć recenzję na moim kanale, polecam, zarąbista, oraz Rakshi. A że mój kanał jest odbierany dla kolekcjonerów, to mała ciekawostka. Pluszowa małpka z McDonalda. <laughs> Ta małpka to będzie szczyt. Ta małpka będzie na każdym moim filmie z recenzji. Będę ją pokazywał. To jest piękna małpka. A zatem, to w sumie był taki krótki odcinek, po prostu to jest taki odcinek na luzie ten akurat. Ten to jest taki na luzie. No z tyłu oczywiście tutaj, tak? A, w ogóle zapomniałem wspomnieć, tutaj są takie czerwone kółka. Trochę jak u Grimlocka z Fall of Cybertron. Jeżeli ktoś wie Transformers Fall of Cybertron, grał lub wie, co to jest ta gra, to polecam. To jest po prostu najlepsza gra Transformers, jaką dostaliśmy. Poza może jeszcze tym Transformers Devastation. To akurat też było spoko, ale Fall of Cybertron i War of Cybertron. Dwie najlepsze gry. Zatem, to byłem ja, Merdek. Widzimy się następnym razem. Nara.